Spotkaliście się kiedyś z takimi trzema tabliczkami? Są do siebie dość podobne, ale oczywiście czymś się muszą różnić, ale skupmy się na ich wspólnym zastosowaniu. Zacznijmy od tego, że te tabliczki pokazują kierunek i tor jazdy na danym skrzyżowaniu. Czyli rozszerzając temat, wskazują rzeczywisty przebieg drogi głównej z drogami podporządkowanymi. Celem jest na pewno ułatwienie orientacji kierowcy, na jakiej drodze się znajduje i co zaraz się wydarzy. Więc co też oznacza, pełni bardzo ważną rolę w zapewnieniu bezpieczeństwa oraz płynności ruchu drogowego. No dobra, zacznijmy sobie od pierwszej tabliczki. Jest to tabliczka T sześć A. Ta tabliczka wskazuje rzeczywisty przebieg drogi z pierwszeństwem na skrzyżowaniu i co ważne, znajduje się właśnie na tej drodze z pierwszeństwem. Za to tabliczka T sześć B wskazuje układ dróg podporządkowanych i również umieszczona jest na drodze z pierwszeństwem. I ostatnia tabliczka T sześć C wskazuje na układ drogi z pierwszeństwem, ale znajduje się na drodze podporządkowanej. Tym się właśnie różnią.